Hejka, witajcie na kanale Zuzia L P S T V i witam Was piątego grudnia w pierwszym vlogmasie na moim kanale. I ja nie będę nagrywała vlogmasów codziennie. Dzisiaj, no jeszcze może dwa razy na pewno w grudniu. No więc co, zabieramy się za otwieranie kalendarzy adwentowych. Dobra, ogólnie kalendarzy mam cztery. Pierwszy jest właśnie taki z Kindera. I tutaj jest piątka, dzisiaj jest właśnie piąty. I otwieram. Czekajcie, mogę sobie na boku to otworzyć, bo nie dam rady. Dobra, to otworzę, to do Was wrócę. Dobra, otworzyłam. Tutaj piątkę. I jest taki cukierek. Pierwszy raz taki cukierek się trafił na pierwszy raz właśnie dzisiaj piątego. Taki cukierek. Szokomoc. Dobra, więc taki cukierek odłożę go na, na razie na bok i zabieramy się za y, otwieranie drugiego kalendarza. Drugi kalendarz to taki z Wedla. Tutaj są takie krówki, czekoladki, bardzo dobre, tylko że wszystkie są takie same z takim jakby w środku taką białą czekoladą, co nie? I no i piątka. Ja znajdę piątkę i się do Was odezwę. Okej, tu jest piątka. Już teraz zaczęłam otwierać, żeby tutaj się nie męczyć. Uwaga. Taka czekoladka. One były wszędzie. Taka czekoladka. No, więc kolejny kalendarz. Kolejny to taki mega tani kalendarz. O, tak wygląda cały. I tutaj też jest piątka. Już zaczęłam to otwierać, żeby się tutaj właśnie nie męczyć. One są takie tanie czekoladki. O, dobra. Taki, o nie, wypadł mi. Taki... Wygląda to jak anioł, ale tak się dziwnie trochę. No, więc taka czekoladka. Kolejny kalendarz. Okej, i ostatni kalendarz. On był najdroższy kalendarz, z nim dwa. O, zobaczcie, tak wygląda. I y, piątkę znajdę i się do Was odezwę. Dobra, tu jest piątka, już którą nawet zaczęłam otwierać. I o, tak pierwszy raz też się trafiły takie dwa cukierki. Taki i taki, o, takie dwa cukierki z niej dwa. Pierwszy raz też się trafiają. No więc dzisiaj y, na tym odcinku, y, w ogóle pierwszy raz na tych kalendarzach adwentowych dwie rzeczy się trafiają, więc fajnie. No więc podsumowanie. Więc trafiły się ogólnie takie rzeczy. Dobra, w sumie to już koniec odcinka, y, bo w sumie nie mam co już tu robić. Więc dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję. Pa!